Cześć wszystkim, tu Krzysztof z Platinetu i Axel. Chcieliśmy Wam pokazać, jak fajny jest kemping w postaci różnych akcesoriów. I tutaj mamy taki fajny kosz, który sobie rozkładamy. Robimy sobie z tego stolik. I jak widać, kosz jest naprawdę fajny, bo możemy go rozłożyć dodatkowo. Zatem w samochodzie zajmuje bardzo mało miejsca. A tutaj robimy posiłek. W prosty sposób, idąc w góry, mamy taki zestaw kempingowy na turystyczny gaz, czyli mamy kilka części, kilka elementów. Tutaj mamy patelnię, tutaj mamy palnik, który sobie na gaz turystyczny zakładamy i tutaj mamy główny garnek. Oczywiście możemy sobie tutaj smażyć, tutaj możemy gotować i jak będzie palnik, to jeszcze możemy sobie założyć tą górę i tak sobie to wygląda. I fajne w tym zestawie przede wszystkim jest to, że mamy komplet ze stali nierdzewnej sztućców. I tak sobie to wygląda. Jak dla mnie taki zestaw w góry to petarda, bo nie muszę się stresować niczym. Także polecam i dziękuję wszystkim. Cześć!